Witaj w medytacjach z jajem. Dziś robimy miejsce na oddech i trochę luzu. Cześć, tu Twoja medytacja z jajem. Jeśli Twoja głowa właśnie wygląda jak 50 otwartych zakładek w przeglądarce, a każda mruga powiadomieniem ważne, jesteś w dobrym miejscu. Może gubisz swoją intuicję pod natłokiem co powinnam i co jeśli? Może masz wrażenie, że twój umysł biega szybciej niż Wi-Fi sąsiada. Usiądź, oddychaj. Tu nikt nie każe ci znać odpowiedzi na wszystko. Weź spokojny wdech i wolny wydech. Wdech, jakbyś wciągała zapach świeżej kartki zeszytu, na której jeszcze nic nie musisz pisać. Wydech, jakbyś wyrzucała z głowy listę zadań, która i tak się nie kończy. Rozluźnij czoło. Tak, te zmarszczki od ciągłego myślenia. Pozwól oczom odpocząć, nawet zamkniętym. Twój mózg nie musi teraz przerabiać całego internetu. Skieruj uwagę do swojego wnętrza. Zauważ, co się dzieje w twojej głowie. Może myśli, jak ping-pongi, odbijają się w każdą stronę. Może czujesz mętlik, a może pustkę. Nie analizuj, obserwuj. Czakra trzeciego oka w nierównowadze to często brak zaufania do siebie i swojej intuicji. Poczucie, że inni wiedzą lepiej. Nadmierne myślenie, aż głowa paruje jak czajnik. Trudność z koncentracją. Zaczynasz jedno, a 5 minut później nie pamiętasz, co to było. Uczucie, że masz milion wizji, ale żadnej jasności. Zauważ to, ale nie oceniaj.
Wyobraź sobie, że leżysz nocą na miękkiej trawie. Nad tobą niebo pełne gwiazd. Nie musisz ich liczyć. Wystarczy patrzeć. Weź wdech, jakbyś chłonęła przestrzeń i spokój całego kosmosu. Wydech i oddaj wszystkie obce oczekiwania, które przysłaniają ci twój obraz. A teraz wśród tych gwiazd pojawia się fioletowe jajko. Świeci delikatnie. Nie daje ci miliona odpowiedzi, ale jedno proste: zaufaj sobie. Skup uwagę na miejscu między brwiami. Wyobraź sobie, że rozświetla je fioletowe światło. Delikatne, nie rażące. Światło, które rozprasza chaos i mgłę. Otwiera przestrzeń na jasność, intuicję i spokój. Powtarzaj w myślach albo na głos. Moja intuicja jest moim przewodnikiem. Mogę ufać sobie, nawet jeśli inni widzą inaczej. Nie muszę wiedzieć wszystkiego teraz. Moje wizje i sny są ważne. Mam prawo patrzeć własnymi oczami. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i długi wydech. Delikatnie poruszaj oczami pod powiekami, jakbyś chciała rozluźnić spojrzenie. Możesz otworzyć oczy albo jeszcze chwilę pobyć w tej przestrzeni ciszy. I pamiętaj, jeśli twoje myśli znów pogalopują jak stado dzikich koni, wróć do tej medytacji. Albo po prostu popatrz w niebo i wsłuchaj się w twój wewnętrzny głos.
Dzięki, że jesteś. Dobrze ci poszło. Jeśli chcesz, zostaw suba, łapkę, dzwonek. Albo nie. Ty wiesz najlepiej, co ci służy. A gdy świat znowu zacznie pędzić, wróć. Medytacje z jajem zawsze czekają w hamaku. Do usłyszenia.